Witam, witam, z tej strony Stasiek Staśkowski, a dzisiaj sobie zrobimy quiz państwa leżące nad co najmniej dwoma oceanami, ale zanim czapkę w górę, subskrypcję po dwieście subów. No, my lecimy. Okej, będą to oczywiście państwa w Amerykach, Kanada, są między Atlantykiem a Pacyfikiem, U S A, Meksyk, jest Meksyk, co tam jest dalej? Gwatemala, Honduras, Nikaragua, tak, Kostaryka i Panama. Salwador ma tylko dostęp do Pacyfiku, a Belize tylko do Atlantyku. Dobra, dalej. Kolumbia, Chile na pewno, Argentyna, mm, R P A w Afryce. Hmm. Co dalej? Egipt. Tam jest Morze Śródziemne i Morze Czerwone. Izrael też musi być. Jest Izrael. Mm, hmm. Rosja na pewno. Jest Rosja oczywiście. Hmm. Norwegia też jest. A taka Islandia? Nie, to już się nie liczy. Hmm. Australia na pewno. Tak. Nowa Zelandia? Nie, Nowa Zelandia już nie. Indonezja na pewno. A Timor Wschodni? Też. Malezja? Tajlandia? Jest. Nie, Birma chyba już nie. Okej. Hmm. Co jeszcze? A czy Papua Nowa Gwinea się tutaj liczy? Nie. Hmm. Co to jeszcze może być? Hmm. No dobra, sprawdźmy.
Francja, mhm. No wyspy różne. Jednak o tych wyspach się czasami zapomina. Dzisiaj nie udało się zrobić stu procent, ale dziękuję za oglądanie, łapkę w górę, subskrypcję, pa pa!